Kariel, co ty chcesz zrobić?
Mówię, że się przywiązać szelkami.
Ty weź sobie gwoździami buty do tego, do tych desek poprzybijaj. Jak ktoś przyjdzie ci wpierdoli, że po szkole malujesz.
Szkoła Podstawowa numer jeden w Sępólnie Krajeńskim zyskała nowy znak rozpoznawczy. Na głównej ścianie budynku pojawiło się logo i nazwa szkoły, oczywiście ręcznie malowane, a wszystko na wysokościach, z zachowaniem zasad B H P. Choć ktoś rzucił pomysł, żeby dla pewności przybić buty do desek gwoździami, uznaliśmy, że szelki asekuracyjne jednak mniej bolą. Efekt? Mural jak z obrazka, a artyści cali i zdrowi, bez ofiar w ludziach i farbie. Teraz szkoła nie tylko uczy, ale też wygląda jak się patrzy. Malowanie logotypów na elewacjach to świetny sposób na wyróżnienie budynku i podkreślenie jego tożsamości.